Kim jestem? Jestem Polakiem, który nigdy nie miał żadnych kontaktów z jakimikolwiek elitami. Jestem głosem piątej wolnej potęgi, który otworzy oczy i uświadomi o propagandzie czwartek potęgi, czyli mainstreamowych mediów. Zrobię to przez merytoryczną i logiczną wypowiedź, którą każdy może poprzez przez szczere przemyślenie i połączenie faktów. Ci z was, którzy po obejrzeniu całej nieskadrowanej wypowiedzi dalej nie są przekonani, wzywam do adekwatnej, merytorycznej, niepopulistycznej argumentacji. Niech nikt się nie wypowiada na temat tej argumentacji i nie krytykuje go wspierających, jeśli sam nie obejrzał całego nieskadrowanego materiału. Dlatego najbardziej szczerze jak mogę proszę wszystkich, których poruszyła prawda o systemie, o jak największe rozpowszechnienie materiału, by każdy mógł się przekonać, czym jest system. Zanim wyjaśnię, czym jest system i jak funkcjonuje, pragnę najpierw wytłumaczyć elementarne prawo ekonomii, czyli teorię gry. Jest to teoria, która tłumaczy konkurencję między firmami i czemu w minimalnie kontrolowanym wolnym rynku nie może powstać monopol. Jeśli w mieście pojawi się absolutna nowość w postaci nowego fast foodu, dla przykładu hamburger, to jego cena na początku wyniesie siedem złotych. Po pokazaniu sukcesu firmy po miesiącu naprzeciwko ktoś inny otworzy swój lokal, a chęcią przyciągnięcia klientów hamburger będzie za sześć złotych i pięćdziesiąt groszy i tak dalej, aż cena hamburgera nie osiągnie ceny prawie minimalnej dla opłacalności firmy. Teoria ta kontroluje wszystkie branże minimalnie kontrolowanego wolnego rynku i może być aplikowana, gdyby firmami były kawiarnie czy kluby, ale równie dobrze i szpitale czy szkoły. Teoria ta tłumaczy bardzo wiele wątków poruszonych w tym dokumencie i ilustruje korzyści płynących z przewagi prywatnych firm. Tak więc czym jest system? System to model kontroli przez elity, większości społeczeństwa. Kim są elity? Są wszędzie, w państwie, w Sejmie, w Senacie, w sądach, w prokuraturze, w policji, w skarbówce, czyli we wszystkich urzędach i służbach oraz w sektorze prywatnym w postaci oligopoli branż takich jak infrastruktura, energetyka, transport, górnictwo, media, żywność, hazard, przestępczość. Jak to się dzieje? Polecam obejrzenie serialu Domek z kart, który świetnie pokazuje relacje wszystkich organów państwowych, mediów oraz firm prywatnych w formie lobbingu, czyli korzystnej dla interesantów zmiany prawa. Wszystko jest pokazane w formie historii życia jednego lidera, równie dobrze moglibyśmy zamienić go na jakiegokolwiek lidera bandy czworga. Sam Bill Clinton powiedział, że serial bardzo realistycznie odwzorowuje, jak działa polityka. Czy podobnie dzieje się w Polsce? Cóż, przyjrzyjmy się faktom. Od dwudziestu sześciu lat Polską rządzą dzisiejsze cztery główne partie polityczne, których liderzy sprawnie zamieniali poprzednie reprezentacje dzisiejszych partii. Wszyscy po kolei stopniowo zwiększali podatki, by osiągnąć większą władzę i kontrolować wszystkie aspekty naszego życia. Czy jesteśmy krajem wolnym i kapitalistycznym wolnorynkowym, o który walczyliśmy dwadzieścia sześć lat temu? Moim zdaniem nie, bo jak można państwo, które kontroluje około siedemdziesiąt pięć procent naszego dobrobytu w formie podatków, nazwać krajem wolnorynkowym? Każdą partię polityczną można oznaczyć na spektrum politycznym, których wartości dana partia reprezentuje. Jak wygląda polska scena polityczna, tak propagandowana przez osiemdziesiąt pięć procent mediów jest reprezentacja bandy czworga. W jaki sposób przedstawiają taką iluzję? O tym później, ale póki co pokażę, jak wygląda prawda. Jak widać, prawda jest taka, że wszystkie rządy tych partii skończyły się większą kontrolą państwa, czyli większymi podatkami. Każdy projekt społeczny lub socjalny musi być finansowany nowymi podatkami. To dowodzi, że każde nowe prawo stworzone przez rząd jest przesunięciem tej partii w lewą stronę na spektrum politycznym. Polska systematycznie z miary wolnego rynku zaczęła zawracać w lewą stronę, w stronę komunizmu. Czym innym można nazwać kraj, którego władza jest systematycznie zwiększana, a prawa wolnościowe człowieka zmniejszane? Skąd potęga i patologia systemu? Czy pieniądz to władza? W jaki sposób elita ma władzę? Przez kontrolowanie siedemdziesiąt pięć procent władzy, czyli pieniędzy. Jak to robią? Oczywiście przez często ukryte podatki, które skumulowane ograbiają nas siedemdziesiąt pięć procent naszych ciężko zarobionych pieniędzy, czyli dwadzieścia trzy procent plus piętnaście procent podatku dochodowego plus dwadzieścia pięć procent innych składek oraz podatków pośrednich takich jak akcyzy, V A T, podatków drogowych, których suma powoduje, że płacimy pięćdziesiąt cztery procent ceny paliwa w formie podatku oraz innych spowalniających gospodarkę podatków. Dobrze usłyszeliście. Jutro cena benzyny mogłaby wynieść niecałe pięćdziesiąt procent obecnej ceny, jeśli tylko usunęlibyśmy podatki. Jest to idealny przykład ingerencji państwa na cenę towaru. Jest jeszcze jeden podatek, o którym nikt nie mówi, bo jest bardzo dobrze ukryty. Jest to podatek pośmiertny. Proszę się zastanowić, ile osób jest zadowolonych ze swojej emerytury, kilka procent, czy kilkaset złotych na miesiąc jest w stanie zagwarantować godne życie na emeryturze po ponad czterdzieści pięć latach ciężkiej pracy. Ile teoretycznie powinniśmy dostawać emerytury? Weźmy dla przykładu pensję minimalną. Obecnie człowiek zarabiający minimum, jeśli ma farta, dostanie tysiąc złotych emerytury. Co miesiąc przez czterdzieści pięć lat oddaje elitom sto siedemdziesiąt złotych osiemdziesiąt groszy w formie podatku emerytalnego. W ciągu czterdziestu pięciu lat uzbiera on około dziewięćdziesiąt dwa tysiące złotych. Według badań G U S-u przeciętny mężczyzna w Polsce żyje siedemdziesiąt jeden lata i trzy miesiące, a kobieta siedemdziesiąt dziewięć lat i trzy miesiące. Oznacza to efektywnie, że przeciętny mężczyzna będzie miał wypłacaną emeryturę przez pięćdziesiąt jeden miesięcy, a kobieta sto pięćdziesiąt cztery miesiące, otrzymując z powrotem od elit pięćdziesiąt jeden tysięcy i sto pięćdziesiąt cztery tysiące złotych w zależności od płci. Wydawać by się mogło, że elity dopłacają do emerytów, ale jest to tylko złudzenie. Uprzednie wyliczenia nie brały pod uwagę zwrotu z inwestycji, jaką jest składka emerytalna. Zakładając bezpieczny zwrot inwestycji w postaci trzy procent, Prywatne firmy z tej samej kwoty stworzyłyby nam emerytury w wysokość prawie dwieście tysięcy złotych. Oznacza to, że jeśli ZUS funkcjonowałby w oparciu o wolną konkurencję zarządzanymi w oparciu o teorię gry, to efektywnie mielibyśmy co najmniej dwa razy większe emerytury, czyli średnia emerytura mężczyzn wzrosła by z tysiąca na trzy tysiące osiemset, a kobiet z tysiąca na tysiąc dwieście, a różnica spowodowana jest średnim dłuższym życiem kobiet. Każdy z nas może sobie wyliczyć, ile procent swojej płacy oddał na ten niedziałający system, a ile zapłacił w nim pośmiertnego podatku, skoro emerytury nie są dziedziczne. Czy naprawdę wolimy emerytury państwowe? Skąd się bierze cały dobrobyt? Powstaje on w efekcie współpracy grupy ludzi, pracowników realizujących model biznesu właściciela, lidera. Ile wytworzonego dobrobytu zabierają nam elity? Spójrzmy na wszystkie sektory gospodarki w oparciu o płacę minimalną. System nam mówi, że zarabiacie tysiąc siedemset pięćdziesiąt, kiedy w rzeczywistości zarabiacie dwa tysiące dwieście złotych. Jest to prawdziwa kwota brutto, który co miesiąc każdy pracodawca daje na rzecz pracownika, z tym, że tylko około sześćdziesiąt procent z tego trafia do pracownika. Skąd ten ogromny procent rabunku? Dlatego, że system wam wmawia, że płacicie tylko osiemnaście procent podatku dochodowego, kiedy w rzeczywistości płacicie czterdzieści procent. Wmawiane nam jest, że część kosztów ponosi pracodawca, ale to tylko iluzja. Przecież pracodawca tak naprawdę płaci całą kwotę, którą w sto procent mógłby otrzymać pracownik. sto procent całej prawdziwej pensji brutto jest i tak wydawane na rzecz pracownika. Zgodzisz się, że w istocie sto procent twojej pensji to płaca netto plus zyski elity, którą mała część nieefektywnie oddają tobie przez nieefektywny względem prawa teorii gry system świadczeń socjalnych takich jak ZUS, N F Z, M E T i tak dalej. Co się dzieje dalej z resztą efektów naszej pracy, czyli produktami, które wszyscy kupujemy, są równie brutalnie rabowane w formie dodatkowych podatków. Jak widać na załączonym w oparciu o płacę minimalną, czyli najbiedniejszych, dodatkowe czternaście przecinek trzy procent naszej wypłaty, czyli płacy netto, trafia do systemu w formie różnych podatków takich jak na każdy produkt dwadzieścia trzy procent V A T, akcyza i innych podatków takich jak klimatyczny. Przykład ten nie jest kompletny, bo nie uwzględnia innych niezbędnych zakupów takich jak chemia domowa, książki, czy pseudorefundowane leki, albo prywatnej służby zdrowia, do której się zwracamy, kiedy okaże się, że nie dożyjemy terminu przydzielonego nam przez N F Z, czyli de facto płaćmy włącznie więcej razem na służbę zdrowia. Najlepszym przykładem bezduszności systemu jest cena benzyny, którą bezpośrednio lub pośrednio kupuje każdy z nas. Cena benzyny jutro mogłaby wynieść poniżej dwa pięćdziesiąt, gdybyśmy znieśli podatki. To pokazuje, jak bardzo wszystko, co kupujemy w większym lub mniejszym stopniu, by staniało, gdybyśmy zreformowali system. Jakie są jeszcze ukryte podatki? W takim razie ile to jest wystarczająco podatków? Realistycznie państwo wypełniające swoje minimalne funkcje potrzebne do funkcjonowania państwa nie musi nas grabić z siedemdziesiąt pięć procent dobra, a z około dziesięć może piętnaście procent.
Oznacza to, że władza i grupa społeczna elit zmniejszyłaby się z siedemdziesiąt pięć procent na dziesięć do piętnastu procent. Jakie są niezbędne funkcje państwa? Są to trzy niezbędne nawzajem kontrolujące się organy prawodawcze, wykonawcze i sądownicze, w skład których wchodzą Sejm, Senat, prezydent, sądownictwo, prokuratura, policja, wojsko oraz Ministerstwo Infrastruktury, bo nikt z nas osobna nie złożyłby się na budowę drogi lub wojsko. Poza pojedynczymi wyjątkami cała reszta systemu może być efektywniej i taniej zarządzana w formie prywatnych firm, których cena byłaby niższa w oparciu o teorię gry. Czy naprawdę wolimy system, w którym powstaje supergrupa społeczna elit, która rabuje nas siedemdziesiąt pięć procent naszych pieniędzy? Czy naprawdę nie wolimy systemu, w którym władza zostaje wśród obywateli i sami taniej rozporządzamy owocem naszej pracy? Ile realnie mielibyśmy więcej na nasze wydatki? Jak widać matematycznie wychodzi, że nasza moc zakupowa byłaby cztery razy większa niż ta, którą mamy teraz, czyli de facto byłoby nas stać na cztery razy więcej. Czy naprawdę wolimy system, w którym nasza moc zakupowa wynosi realnie pięćset pięćdziesiąt złotych zamiast dwa tysiące dwieście? Czy naprawdę wolimy system, w którym nasza moc zakupowa wynosi realnie tysiąc pięćset złotych zamiast sześciu tysięcy? Czy naprawdę wolimy ten system, w którym egzystujemy na rzecz skorumpowanego i nieefektywnego systemu, w którym bogacą się tylko elity? Czy naprawdę w zreformowanym tańszym systemie nie poradzilibyśmy sobie mając czterokrotność naszej władzy? Mały procent z nas na pewno z różnych powodów niezależnych od nich, ale ludzie, mamy przecież serca. Jeżeli widzimy potrzeby i tragedię jednych z nas, jesteśmy w stanie sami zdecydować, czy temat potrzebuje naszego wsparcia i dobrowolnie dać na ten cel. Sami, od lat, bez pomocy państwa, sięgamy do naszego zrabowanego portfela i pomagamy. Czy gdybyśmy mieli w nim cztery razy tyle, to czy nie pomagalibyśmy bardziej? Przecież gdybyśmy zreformowali system, to powstałoby dziesiątki Jurków Owsiaków organizujących podobne akcje. Pan Owsiak jest osobą prywatną z wielkim sercem, który co roku organizuje nas, Polaków, byśmy chociaż trochę wsparli tą patologiczną służbę zdrowia, która nie ma nowoczesnego sprzętu, a nawet jeśli to przez kolejki nie jest on wykorzystywany. Ilu z nas zna ludzi, którym ta akcja uratowała życie? Ilu z nas jest ofiarą nieefektywnego monopolu Narodowego Funduszu Zdrowia i Z U S i Ministerstwa Dróg i Autostrad? Ilu z nas straciło znajomych przez wypadek, przez patologię monopolu, które tworzy fatalne drogi z fatalnymi pomysłami, na przykład jak sadzenie drzew przy drodze, o które może rozbić się samochód.
No przecież idiotyzm. Do ilu osób nie zdążyły karetki, a ile z nich nie przeżyło z powodu braku sprzętu, ilu niekompetentnych lekarzy, którzy w prywatnym szpitalu zostaliby usunięci, zabiło z tych ludzi. Sam znam inteligentną osobę, której sprzęt Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy uratował życie już na początku. Przecież nie potrzebujemy do tego elit. Czemu akurat W S P jest tak bardzo znaną akcją? Bo choć trochę pomaga wesprzeć naszą tragiczną służbę zdrowia, a zdrowie jest najważniejsze. Sam jestem osobą, która straciła członka rodziny przez nasz cudowny N F Z. Część ludzi boi się prywatnej służby zdrowia, ale przecież to do niej się zwracamy, gdy jak sami wiemy N F Z nas nie wyleczy. Albo dajemy łapówkę i mamy świadczenie od razu w państwówce, albo idziemy prywatnie i mamy lepsze świadczenie inaczej usługi na za tydzień. W efekcie dzisiaj płaćmy za tą służbę podwójnie. Dlaczego prywatna służba zdrowia byłaby tańsza i lepsza? Stałoby się tak, gdyż powstałoby tysiące niezależnych od siebie szpitali, których właściciele i dyrektorzy żądzą zwiększenia swojej bazy klientów i pieniędzy dokonaliby wszelkich starań, by to ich szpital miał najnowocześniejszy sprzęt i najlepszych lekarzy, by ich statystyki osiągały jak najlepsze rezultaty, a co za tym idzie, aby nie brnąć w statystyki z tak zwanymi powikłaniami, czyli świadczyć najlepsze usługi, którą i tak będą pokrywały prywatne ubezpieczenia, których cena również będzie niższa w oparciu o teorię gry. W efekcie tańsze świadczenia zdrowotne obniżałyby cenę ubezpieczeń, więc cała usługa byłaby tańsza. Dlaczego dzisiejszy system nie jest efektywny? Bo Narodowy Fundusz Zdrowia jest monopolem. Czy nie uważacie, że powstałoby więcej szpitali, gdyby było to bardziej opłacalne? Czy tysiące prywatnych firm jest tańsze niż monopol? Czy setki zusów byłoby tańsze od jednego? Jedyną rolą państwa w kontroli wolnego rynku jest kontrolowanie prawa tak, by uniemożliwić powstanie monopolii, który brakiem konkurencji narzuca zawyżoną cenę. Tego tylko jest potrzebne Polsce, by jej potencjał ekonomiczny eksplodował i Polska przyjęła wzrost gospodarczy porównywalny do Chin, które w bardzo krótkim czasie z biednego państwa stawały się potęgą, z którą coraz bardziej trzeba się liczyć. Polska za piętnaście, może dwadzieścia lat mogłaby być krajem imigracyjnym, a nie emigracyjnym, bo to do nas, by przyjeżdżali potrzebni ludzie, żądni dobrych zarobków i atrakcyjnych warunków prowadzenia firmy, którzy wesprą naszą gospodarkę i potęgę. Dlaczego Chiny nagle z biednego